Siemanko w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj jesteśmy z powrotem w grze Armwrestle Simulator i właśnie za chwilę dostaniemy podobno jakiś mini event, nie wiem, z czym to będzie związane, no ale oczywiście zobaczymy, więc zostawcie łapeczkę w górę, jeśli odcinek wam się spodoba, oraz subika, jeśli ktoś nie ma jeszcze zostawionego na kanale, oraz wpadajcie w pierwszy link w opisie, jest tam link do naszej gry, zostawcie tam faworita, bo premiera już, już niedługo, niedługo będziemy ją testować, więc niedługo również ogłosimy datę premiery naszej nowej gry. No a my czekamy sobie na evencik, przejdźmy sobie teraz do odcinka. Jak widzicie, nad moją głową i pod tymi licznikami jest tutaj odliczanie O P Limit Pet in one minute, więc w ciągu jednej minuty powinniśmy zaraz dostać jakiegoś O P Limit Peta. No zobaczymy, zobaczymy, co tam ciekawego wymyślili. Jeśli chodzi o mój inwentory, które się trochę zmieniło, mogę wam pokazać, jak wygląda aktualnie. Zobaczcie, był też mini update, tam trochę naprawili rzeczy. No i mam teraz taki oto team, pety po siedemset pięćdziesiąt sześć tysięcy i udało mi się zakupić jednego Ghost Gem Triceratopsa. No powiem wam, że ten pet jest <laughs> naprawdę kozacki. No i ma milion sto dwadzieścia tysięcy mocy, więc naprawdę giga dużo. Także powiem wam, że moja drużynka wygląda coraz lepiej. Zrobiłem sobie również takiego peta z Best Friend pięć. On ma siedemdziesiąt pięć procent powera, to daje około osiemset tysięcy tego peta. No i zaraz będziemy mieli oczywiście evencik, chociaż zobaczymy, co to będzie. Jakiś O P Limited Pet, uwaga. Odliczanie się skończyło i czy mamy rejoina, cokolwiek, shutdown, halo? Updating soon, okej. Na razie nic nie mamy napisane więcej. Czy znowu będzie przekładane to piętnaście razy? To jest bardzo możliwe. Update'u też nie widzę, żeby było dzisiaj, więc czekamy. Czekamy, zobaczymy, czy cokolwiek tutaj się zmieni. I zobaczymy, co to będzie za O P Pet. Bo tutaj, jak widzicie, są jakieś questy na O P Peta. Podobno według ich to jest O P Pet, ale to jest giga, giga słabe. Przynajmniej dla mnie, nie wiem jak dla was. W ogóle możemy sobie rozdać jakiego, jakiegoś pecika. Myślę, że sobie rozdamy. Niech będzie taki Rainbow Gem Triceratops. Napiszcie swój nick w komentarzu i zostawcie faworita pod gierką, bo to też będę sprawdzał. I jedną osobę wylosuję i po prostu napiszę do niej w komentarzu, żeby wbiła na mój serwer. Najlepiej, żebyście mieli trzecią mapę odblokowaną, wtedy będę mógł wam bez problemu dać tego pecika. Także napiszcie swój nick w komentarzu, no i my czekamy, czekamy, co to będzie za O P, O P Pet, czy O P Event, nie mam pojęcia, co oni tam wymyślili. Także musimy sobie poczekać, no nic innego nam nie pozostaje. Okej, a więc po godzinie czekania praktycznie na ten update w końcu się pojawił i mamy tutaj Free U G C, zobaczcie, mamy darmową limitkę, którą możecie sobie odebrać. Jest to Knucklehead.
No i jak widzicie, już niedużo ich zostało, w sensie no zeszło już ich prawie trzydzieści jeden, więc potężnie to leci. Możemy zdobyć ich pięćdziesiąt tysięcy i mamy tutaj trzy zadania. Complete all three, e, trzy questy, aby dostać limitowany avatar item na Robloxie. Teraz tak, musimy pokonać czempiona pierwszego z pierwszego świata, pokonać czempiona drugiego z drugiego świata i piętnaście poziomów e, w karnecie zdobyć. No to myślę, że na luzie to sobie zrobimy. Dobra, lecimy. Pierwszy tutaj, rozwalamy tego czempiona. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, udało się, zobaczmy, zaliczyło? Zaliczyło, pięknie. Wbijamy sobie na drugą krainę, halo. Dobra, witam serdecznie. I musimy pokonać tego bossa. Dobra, pokonamy go szybko. Pięknie. I wbijamy sobie teraz szybko sezon pasa. Myślę, że sobie go skipnę. Ym... Myślę nad tym, żeby kupić czterysta. Nie, myślę, że będziemy kupować sobie tutaj pojedynczo, tako po prostu. I skipniemy sobie do piętnastego poziomu. Także lecimy, cyk, dziesiąty. Dobra, dawaj, jedenasty. Trochę sobie damy Robux, ale myślę, że warto. Taka limitka to nie jest coś... Yy, to nie jest coś, co zdarza się często. To i im niższy numerek, tym oczywiście będzie więcej warta. Także im szybciej to zrobimy, tym będzie oczywiście więcej warta w przyszłości. Także lecimy, cyk. Dobra, czternaście. Może się uda nam wyrwać poniżej setnego, zobaczymy. Dobra, cyk i piętnasty. Szybko, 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 szybko. Jakby udało się w pierwszym tysiącu, to byłbym zadowolony w sumie. Dobra, mamy. Redeem it now. Claim. Claimed, dobra. I teraz za zero Robux możemy kupić sobie Knucklehead. Cyk. Dobra, mamy to, mamy to, super. Mamy już claimed. Także elegancko. Chyba się zmieściliśmy w pierwszej stówie. Nie wiem. Z tego, co tutaj pokazuję, bardzo to jest możliwe. Możemy sobie sprawdzić w sumie numerek. Yy, tutaj chyba powinien być na tym pecie, co? Bo tutaj dostajemy takiego U G C darmowego. Gdzieś on tutaj powinien być. To jest Frost Overlord, to nie jest to. Cute Super Weaver to też nie jest to. Czy mamy tutaj gdzieś tego peta? To jest dobre pytanie. Możliwe, że na samym dole? Nie. Czy to jest jako pet? Czy po prostu to jest jako item? Nie widzę tutaj nigdzie tego. Nie, no to nie jest to. Na pewno to nie jest to. Czy mogło się to tutaj to zapodziać? No, nie widzę tego. Ja widzę, że w ogóle te questy usunęli na te pety. Więc szybko, dosyć szybko usunęli. No to jest giga easy te U G C, szczerze. Myślałem, że będzie to trudniejsze.
A już mamy to zdobyte tak naprawdę. I kosztowało to jakieś trzysta robuxów, więc myślę, że się zwróci bez problemu w przyszłości. A mamy bardzo niski numerek. Zaraz sobie wejdę na stronę Robloxa i zobaczę. O! New update. Czy coś się zmieni? Dobra, witam. Chyba nic się nie zmieniło. Odświeżyło się po prostu. Może peta dostałem teraz. Albo nie dostanę go już w ogóle. Może dlatego, że nie dawało tego peta. Mm, nie widzę go tutaj. No nic, dobra, to muszę wejść na stronę Robloxa i po prostu zobaczymy sobie zaraz, czy tam będzie. Czy coś jeszcze więcej jest dodane oprócz tego? Nie, chyba. Jakieś nowe jajka, cokolwiek. Te jajka były już. Coś w sklepie? Nie, nic tu nie ma, nic tu nie ma nowego. Dobra, wbijmy sobie na ostatnią krainkę. Fajnie by było założyć to i zobaczymy, jak to wygląda zaraz. Także wejdę sobie na Dino World. I myślę, że widzimy się za chwilę. Zobaczę, jaki to jest numerek. Wejdziemy sobie na stronę Robloxa, także będę za chwilę. Dobra, jesteśmy na stronie Robloxa. Wszedłem tutaj w mój awatar i mamy tutaj Knucklehead. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo myślę, że będzie ciekawie. Niech to się załaduje. Zaraz sobie otworzymy, zobaczymy, jaki mamy numerek, bo powinien być przepisany, z tego co wiem. Dobra, dawaj, dawaj, ładuj się. Albo to zobaczymy sobie w grze już w sumie. Zobaczmy, jaki to będzie numerek, mniej więcej. Niech się strona załaduje. Dobra. Dawaj, dawaj, ładuj się. Tutaj powinien być chyba przypisany numerek, z tego co wiem, do przedmiotu. Uwaga, uwaga. Ale się ładuje to długo strasznie. Yy, mamy osiemdziesiąty drugi. osiemdziesiąty drugi. osiemdziesiąty drugi item mamy. Mamy, mamy, mamy. Dobra. Numerek osiemdziesiąt dwa. Giga niski numer. Giga niski numer, myślę. Więc elegancko. Mamy to. Dobra, świetnie. Lecimy zobaczyć, jak to w grze będzie wyglądać. Czy się załadował awatar? Załadował się, zobaczcie, tak to wygląda tutaj. Lecimy to przetestować w grze teraz. Dobra, <laughs> jesteśmy w samej grze już. No i zobaczcie, <laughs> jak to wygląda. O mój Boże. Nie, mamy taką pięść zamiast głowy. Nie no, ciekawie to wygląda, powiem wam. Możecie ocenić w komentarzach, jak to, jak to się prezentuje. No, powiem wam, że nie spodziewałem się takiego czegoś. Ciekawie to wygląda, w sumie spoko nawet. Coś innego <laughs> totalnie. Pomijając fakt, że no widać mi tylko trochę okularów, to zasłania mi to całą głowę. A to bardziej wartość kolekcjonerska, jeśli chodzi o to. A zobaczcie, tu już dwieście czterdzieści ich zostało zrobionych, więc leci to szybko. Ludzie wbijają to potężnie.
No i tak to wygląda. Jak myślicie? Myślę, że spoko. <laughs> Spoko to wygląda, raczej nie będę w tym chodził. No bo trochę dziwnie. Tak wygląda to na Dino Worldzie. Zobaczmy. No spoko, myślę, spoko taka pięść. Także no w tym mini update'cie powiedzmy zostało dodane tylko te U G C na ten moment, ale ludzie widzę strasznie to robią, bo już trzysta znikło. Także wbijajcie sobie, róbcie to, bo potem będziecie mogli to sprzedać za Robuxy za jakiś czas. Może nie od razu, ale za parę miesięcy bez problemu to wam zejdzie za trochę Robux. Jeśli jak te studio zrobi jakieś nowe gierki, to to jeszcze bardziej pójdzie w górę, więc warto sobie zrobić to na pewno, bo można to za trochę Robux sobie sprzedać. Czasami nawet takie limitki potrafią osiągnąć masakryczne kwoty, więc myślę, że naprawdę spoko. No a w tym odcinku to myślę, że będzie na tyle. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, aby was nie ominęły kolejne filmy. Przypominam, że mamy daily na kanale, codziennie wpadają nowe odcineczki, czasami również są live'iki dla widzów, gdzie rozdajemy pety. Nie zapomnijcie, że mamy konkurs na takiego peta. Możecie wygrać sobie Rainbow Gem Triceratopsa siedemset pięćdziesiąt sześć tysięcy mocy. Także bierzcie udział, piszcie niki w komentarzach. No i pamiętajcie, żeby zostawić faworytę pod naszą nową grą, którą robimy. No a w tym odcinku to będzie na tyle. Mamy U G C zdobyte, tak ono wygląda. No i trzymajcie się. Siemanko.